Cześć, witajcie, z tej strony Vuhaj, a to jest dawno niewidziana seria, a raczej początek serii z Vuhaj und Panzer, czyli jak lamimy na polu walki czołgami. W pierwszym filmiku z tej serii, powiedzmy, pokazywałem czołgi lekkie, które posiadam. Trochę pograłem od tego czasu, nawet na streamach, chociaż pewien filmik mnie zniechęcił na temat małego niezbalansowania, powiedzmy. Powiedzmy to tak. Zniechęcił mnie po prostu do grania, ale postanowiłem, że jednak sobie pogram, póki to jakoś mi nie psuje frajdy z grania. Tak więc posiadam dwa czołgi klasy średniej oraz jednego niszczyciela, którym wolałbym nie grać. Zagramy najpierw Panzer... Dobra, nie będę już mówił po niemiecku, czołgiem średnim Aus C. Kurczę, niemiecki tak dawno był. Tak dawno był. Obiecuję, że następnym razem się poprawię i będzie piękny. Dobra, lepiej nie obiecywać rzeczy, o których można zapomnieć. Ruszamy na pole walki. Wolę jednak jechać tym czołgiem niż tym drugim, dlatego że akurat tutaj dosyć często coś się tam złego dzieje. Dobra, nieważne. Przemy do przodu. Dosyć często tym grałem, jak widzicie mam parę rzeczy odblokowanych, chyba nawet wszystkie dodatki, ale mogę się mylić. Tamten drugi dopiero, nie wiem, ze dwa mecze grałem i szczerze mówiąc strasznie ciężko się steruje, z tego względu, że o ile lekkie czołgi z racji tego, że są lekkie, bardzo łatwo wjeżdżają na różne wzgórza, tak właśnie średnio już mają trochę z tym problem, a tamten to już w ogóle zupełnie jakbym jechał niszczycielem, chociaż niszczyciel potrafi też ładnie czasem wjechać. Tu widzimy jakiegoś człowieka z żelaza. Oj, chyba go nie złapię, jest bardzo dobrze schowany. Mój czołg tego nie wyłapie. Jedziemy sobie na punkcik. Bo widzę, że czerwoni znowu zaczynają zabierać punkty. Powiedziałem znowu, dlatego że ostatnią partię przegraliśmy. Pomimo tego, że się dwoiłem i troiłem, nawet zajechałem bardzo ładnie od tyłu. <laughs> Nie wiem czemu nikt się nie skapnął, że ktoś do nich strzela i wybiłem kilka czołgów. Serio. O. Coś tu łapie, ale to jest taka cienka linia.
Nie został uszkodzony, no dobra. A teraz? Pani Zosiu. Teraz powinno trafić. No niestety nie. Chyba nawet źle miałem celownik, ale to szczegół. Dobra, to jest... Pamiętam, że jak jest czerwony, to znaczy, że nie do końca może złapać ciąg. Chociaż ja bym to zmienił nawet sobie te kolorki, bo dla mnie czerwony to znaczy, że to jest pewniak. Gdzie on tam strzela? Gdzie on tam strzela? Nudzisz się? Masz. Ach, ktoś mi go sprzątnął. Może dlatego, że był na widoku. Ja też go sobie obrałem w sumie dlatego. Ojeju, gaśnica 6. O nie, nie robimy grilla. Nie, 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 nie. Jeszcze się... O kurde, oni mnie otoczyli. Ten mnie nie ściągnie. Ale tamci. O. Wow, nawet trafienie było. A i... Oberwę. No, ich jest za dużo tu dookoła. Ej, oberwałem nawet. <laughs> I zginąłem. Tak to jest. Chciałem wjechać i się okazało, że byli dookoła mnie. Dobra, żeby nie było, że przegramy i ja nie pokażę tego drugiego czołgu. Panzerkampfwagonu 3 aus coś tam. Muszę sobie rozwinąć ten skrót jakoś. Nie wiem do końca, co tam jest. Za słówko. Ale możemy zniszczyć tego. On coś jest tak na widoku, ale... A, to mój, dobra. O. Trafiony? Nie został uszkodzony. Wiem, że powinienem te drugie naboje. A, dobra, niech będzie. A, schował się. Zmarnowałem swoją szansę. Bywa. Bywa. A może nie? God Donat. Lecimy, lecimy. Bo jesteśmy z tyłu całkowicie. Jest jeden punkt, więc... No kurczę, co on się tam kręci? Co on się tak schował? Co się dzieje? Co się bawimy w ciciu babkę, czy co? O! Był. Miałem go przez tak ułamek sekundy.
No i na jakiej wysokości on tam jest? O. Nie wiem. Serio. O!
Sojusznicy przejęli strefę.
Nie trafiony. Ej, to jest w ogóle chyba niszczyciel czołgów, tak patrzę. Bo nie widzę tych napisów czerwonych. One mi się zlewają z tłem. Ale widziałem po kształcie w ogóle jednostki. Moje skupienie na nic dało tutaj. Moje nikłe doświadczenie w ogóle z tą jednostką pancerną, którą teraz mam, daje się we znaki. Bo nie wiem do końca jak nim manewrować, przez to, że on właśnie bardzo ciężko... Dobra, zatrzymałem się tu na widoku strasznym. On bardzo ciężko nie hamuje, tylko podjeżdża pod górkę. I nie do końca mogę wtedy wyczuć, jak z nim postępować, a to jest najważniejsze. Dzięki. Ej, zniszcz cel. No po prostu genialne, to jest najlepszy rozkaz, jaki w życiu usłyszałem. No, teraz to będzie. Trzeba obliczyć kąt po ukosie, o tak. <laughs> Nie, nie, ten mecz jest słaby. Mogę zostać przy tym jednym lekkim. Dobra. Dobra, tak nie da rady. On tu próbował zajechać nas od tyłu? Ktoś go dziabnął. Nie, jest. Chodź, słonko. Jest. On się tam <laughs> chowa za tą górą. I co, będziemy się tak bawić? Ktoś go musi ścisnąć po prostu. Tam jedzie. Aż się dymi za nim. Wow. Ale chyba ktoś go zjadł. Taką konserwę otworzył. Paprykarz szczeciński. Zajechało rybą. Albo i nie. Da, da, da. Chyba ja go mam tutaj, tylko o, teraz jest. No jak to nieuszkodzony? Co ma jakiś chitynowy pancerzyk? Ja mam pewnie jakiś z Biedronki, to jest słaby. To nie nazwałbym tego... O, w mordę. To jest właśnie chyba niszczyciel. Storm coś tam, nie? No właśnie. Ktoś tu... O, ej! Lol!
Jak to mi się udało? Dobra, to lecimy. Lecimy! Lecimy z koksem, panowie. To jest ich... No ja nie wiem, jakich tam jest. Dużo, ale będziemy strzelali. Oj, chyba mnie ktoś wyczuł. No. A weźmy tą amunicję. Nie. Trafienie. No jeszcze! Jeszcze! Nie! <laughs> Jakie szaleństwo na koniec. Gdybym jechał tamtym, to bym zrzucił artylerię na nich. A to by było dobre. Kurczę, tak punkty by poleciały. Tam chyba ze 3 czołgi były. Masakra. Ja nie mogę. Ale jaja. Na sam koniec. No wtedy wszyscy szarżują, łatwo nabić sobie punkty. Jak to wygląda? Trum. Wyniki poproszę, pani Zosiu. No, oczywiście u mnie to nie było jakoś tam imponująco. KD ratio 1-0. Gdyby to był FPS, to by było fajnie, a tak to nie. Dobra, o, gąsienice dla tamtego. Ej, pięknie. I co tu jeszcze? Jakieś badania chcą. Mam 300 punktów. No, w sumie... Nie, napęd. Zestaw naprawczy. A po co mi zestaw? Będę ginął, ale przynajmniej będę szybki. Jeszcze zostało 200 punktów. Może... O. I to jest właśnie to, co chciałem zobaczyć. Zawieszenie. W zawieszeniu układ hamulcowy, zestaw naprawczy. Na razie nie będę się bawił za żadne zestawy, po prostu pójdę w defensywę. Nie, sorry, ofensywę. <laughs> Okej. Kalibracja działa eliminuje błędy współosiowości między działem i celem, poprawia celność. To by się przydało, teraz sami widzieliście, chociaż zawieszenie, konserwacja, regulacja zawieszenia, wymiana zużytych i bla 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 bla. To usprawnienie poprawiają zdolność tłumienia zawieszenia, spadek skoku oraz zwiększenie dokładności prowadzenia ognia w ruchu. Na razie nie będę się tym bawił, więc jednak biorę kalibrację. Działa. I co jeszcze? 176. No to nic nie kupię. Aha, teraz sobie rozdamy. Rozdamy punkty. Ja myślę, że rozdamy punkty na pociski. Tak, chcę wydać. Nie wiem, co zrobiłem, ale okej. Tak by wyglądało. O jeny, tablicę wyłączyłem. Tak więc to by było na tyle. Widzimy się już w następnym, mam nadzieję, szybciej jakimś filmiku z czołgów. Ja się podszkolę, żeby nie było jakiegoś tam lamienia za bardzo, bo myślę, że pierwszy chyba nawet lepiej wyszedł. <laughs> Cześć!